No i mamy kolejny przepiękny dzień. Jest godzina 4:30, a ja lecę przed siebie. Kierunek Wąbrzeźno. Jak zwykle wykrywacz, być może trochę magnesu, nie wiem tego. Wiem jedno, że praktycznie 5-6 razy w tygodniu jestem w terenie. Szok. Kiedy ja odpocznę, panie? I zdałem sobie sprawę, że w tym momencie mam 5 do 6 filmów naprzód do, wiecie, do zmontowania. Pan w Pasiraty się spieszy, a my się nie spieszymy. Pomalutku sobie jedziemy. Dobra, zapinamy sakwę tutaj na biodro, żeby nie było, że ja kapsle wrzucam w piach z powrotem. O, dla tych mniej rozgarniętych informacja. A druga informacja jest taka, że skoro droga do Wąbrzeźna, to po drodze zrobimy ze dwa place. Oto pierwszy z nich, niewielki. 5 minut roboty. No i ja już zrobiłem ten placyk. Zero zaskoczenia, jak już nieraz tutaj bywało, ani jednego sygnału na monetę. A więc wracam bogatszy o jednego kapsla. Lecimy na Radzyń Chełmińskim. Tam na pewno będzie lepiej. Proszę, słonko się budzi. Jest coraz piękniej. Tu mamy lokalne mgły. A ja się zbliżam do Radzynia Chełmińskiego. Zaraz będziemy przyjeżdżać koło naszego ulubionego zamku. My tymczasem mijamy wspomniane ruiny Zamku Krzyżackiego w Radzyniu Chełmińskim. Również spowite mgłą. Ale to jest piękny widok, szczególnie wieczorem. Z rana już nie robi takiego wrażenia. No i tak sobie szukam, zobacz, ale już mam pierwszych widzów, tam pan się przygląda bacznie temu, co ja robię. Stoi za płotem i ma, widzicie, wydarzenie. A ja w tym czasie zdobyłem całe 10 groszy. Pierwsza moja zdobycz tutaj. Czyżby dwa ziko? Pewnie już widzę. <laughs> Fajno, patrzcie. Tu już mam dwa z groszami. Patrzcie, jak ładnie idzie. Już mam 6,30. I taki brzydki tulipanik, zobaczcie, wyciągnięty. Od razu go wrzucimy do śmietnika, bo śmietnik jest bardzo blisko. No i zobaczcie. Przekroczyłem 7 ziko z tego jednego placu. I kawałek szkła. Taki urobek. Już pomału kończę, jeszcze tylko karuzelkę zrobię i zmykam gdzieś dalej.
50 groszy jeszcze dostrugamy. Taki no tak jest. Taki sygnał 23. Fajny. Patrz, kurczę. Były dwa sygnały. Czyli co? Jest złotówka. Ja tu rzucam piach, a w piachu drugie 50 gyry. No coś pięknego. Czyli 8 ziko pękło. Padam na placyk koło mini zoo. Jestem koło Bocianiego. I pierwsze sygnały. Tu będzie chyba zrywka. Ale kopiemy. Dobrze, jest zrywka. Drugi szajsowaty sygnał spod bujawki. Ło, panie. Zetka szajs metalowa. Czyli już mamy 9 ziko. Ale super. Jeszcze jeden sygnał na zetkę. Coś pięknego, patrzcie. I dyszka pękła. A nie chciałem tu przychodzić, bo tutaj taki piasek jest, wiecie, zbity. Nie ma tego luźnego piachu, w który mógłby spadać. I tak dalej. Dobra, nieważne. Ale fajno się rozgadać, a później ci się nie chce. Ok, czyli dycha pękła. To już jest fajny wynik. Pierwszy plac nic nie dał, widzicie. Drugi dał 8 ziko, a trzeci daje kolejne monetki. Cóż to za sygnał? Na 2 ziko nie. O panie, jaki piękny guzik. Taki guziczek. Halo, Emu. Wy nie śpicie, czemu? Patrz ta, takie ptacy. Jacy tacy. A ja już kończę ten obiekt i zmykam dalej przed siebie. Na razie wpadają mi grosiki żółte. Tu mam już 2, 3 grosze i 10 to 13 groszy. Bardzo ładnie. Poleżeli, panie. No i jestem na kolejnym obiekcie. Mam 10:30 i jakieś sygnały kolejne. Na żółte grosze chyba. Sygnał 35.
5 groszy. Ok, idziemy na fiflaki. Tu ostatnio było bardzo nędznie, ale kto wie, może dzisiaj będzie inaczej. Jestem dobrej myśli. Dużo jest śladów, mam nadzieję, że są to ślady ćwiczących, a nie konkurencji. No nic, zobaczymy. Ej, jest szansa, że nie było tu konkurencji. Złoty 10 wpada z jednego dołka. 6 metalowo. I jeszcze jeden grosik, czyli 1, 1, 1. Złoty 11. Z kwotą 11,40 udaję się na plażę. Tak na szybko zrobię pobieżny, nie będę tam za długo wyłaził, jakieś, nie wiem, 10-15 minut. I wtedy lecę z magnesem. Porzucamy trochę w taflę wody. Co wy na to? Ależ to jest piękny widok o poranku. Mógłbym tak stać i się gapić. Widzę, że tam zablokowali wejście na molo. Ciekawe dlaczego. Chyba jest do remontu albo do rozbiórki. No nic. Pogmerajmy trochę na plaży. Zerknijmy wspólnie, co się zdarzy. Na plaży ktoś chodził, widzę takie ślady w tej z powrotem na calutkiej plaży, a więc konkurencja mnie obiegła. Chodził wszerz. Ja wyciągnąłem tylko 20 groszy tutaj. Także dobre i to. Jeszcze zrobię kawałek i uciekam. Mamy 6:30. Trochę śmieci. Równo 12 ziko wpadło. I z tą kwotą opuszczamy tereny i lecimy do wody. Znaczy z magnesem. Kokosy w tym roku szybciej dojrzały. Będą dobre zbiory. Tu jak zwykle trzeba uważać na pieszych rowerzystów. Uwaga, piesi i rowerzyści. Okej. Rozumiem. O panie. A my lecimy sobie pogmerać w wodzie. Porzucajmy do jeziora zamkowego. Dla odmiany. Pierwszy rzut i taki schaboszczak wpada. Jest dosyć duże zamulenie, wam powiem. Rośliny też tutaj powyrastali, panie. Ale to jest relaks. Jakieś opory czuję. Oho, chyba się coś złapało. Ty, to waży. To nawet waży. Pff, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Orzeć w dupę. Co to jest? No nie. Odkleiło się. Ty, patrz na to. To wygląda na coś, czym posługiwał się Grzegorz Braun. <laughs> Albo jakaś stara gaśnica, albo coś w tym stylu. Patrzcie. Tu taki zaworek jakiś, jakieś takie cudo.
Oczywiście utlenione całe, w cholerę można to złożyć jak papier. No ale jest fancik. I to soczysty. No patrz pan, nigdy nie wiadomo, kiedy czarny pas w kompresji się przyda. Rozdzielone, podzielone. I fajno. Pierwszy kotlet na pokładzie. Dokładamy jednego grosika z magnesu. Opa. Oprócz tego jednego kotleta na razie cisza. Wychodzi drobnica, ale zawsze lepsze to niż nic. Oho, ho. Cześć łobuzie, co ślicznotku? No piękny jesteś. Zaskoczył mnie, witam. <laughs> Mówię, co to za wielkie bydle czarne, a to taki piesiur. Fajne piesio podbiegło, zaskoczył mnie, nawet go nie zauważyłem, wiesz? <laughs> Nieco się zlękłem. Czy zląkłem, jak to się mówi. Nieważne. Trochę się przestraszyłem. Chociaż do strachliwych osób nie należę, ale nagle patrzę, kurde, ale diabeł mnie tu zagląda przez lewe ramię. I przez chwilę miałem duszę na ramieniu. Ale jeszcze jest fajne tak porzucać sobie magnesem. Zapomniałem, jak to jest. Ech, te gałęzie. A cóż to za zwłoki, kubeczka dosyć sporego. Kolejny grosik na magnes. Także już dwie monetki mam z magnesu. Szaleństwo. O, po coś takiego tu przyjechałem. Patrzcie, żeberka. Soczyste żeberka dziś na obiad będą. Kiedyś tu już wyciągałem takie żeberka. Oby więcej. Panie, dwoma żeberkami to ja się nie najem. Jak dla byka kartofel. Ależ tych gałęzi tu patrz ta. Trochę mnie przeszkadzają te gałęzie. I tak się właśnie uzupełnia niedobór żelaza w organizmie. Coś tam idzie, patrzcie, coś białego. Cóż to takiego? Ale dziabąk. Widzicie to? Size matters. Rozmiar ma znaczenie. Rozmiar jest ważny. I ma ta <laughs> taką miarkę.
60 cm. Normalnie mam wrażenie, jakbym babrał się w zupie ogórkowej. Tak to wygląda mniej więcej. Jakieś pyłki, panie, we wodzie leżą. No i co to wszystko, kurczę? Już kotletów nie ma. No tak, w zupie ogórkowej zazwyczaj nie ma kotletów. <laughs> Ależ ja kocham te ptaki, kurde. No coś pięknego. Pięknie skrzeczą mnie tu nad wodą. Dobra, trzeba by tutaj trochę porzucać przy tych łódkach, nie? Boże, dobra. I żabki słyszę. Ale zapach. Szkoda, że tego nie czujecie. Soczysty. Okej, trafiłem w taki rejon jeziora, gdzie po prostu zabija mnie smród zruszanego dna i nie chciałbym podobnego smrodu mieć w samochodzie, dlatego się stąd ewakuuję. To nie ma sensu. Takie ryby, bogate w żelazo. <laughs>
Tego tu nie ma w tym jeziorze.
Nie? Wszystko jest. Więc dzienna dawka żelaza uzupełniona. Teraz lecę znów pogmerać wykrywaczem. Tak, wiem, wiem, to jest nudne w cholerę. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale widzicie, no nie chcę smrodu w aucie, bo to nic fajnego, a teraz jest dosyć ciepło. A nie będę jechał na złom z 20 kilogramami, bo nawet tyle nie mam w aucie. Uwaga, piesi rowerzyści, jedzie właśnie taki pieszy rowerzysta, patrzcie. No bo przecież ni to pieszy, ni to rowerzysta. Wszystko się zgadza. Taki niewielki placyk. Padnie chociaż złotówka? Na razie 7 groszy. O, i do tego 20. Już obok jest drugi niewielki plac. Może tu będzie lepiej, co? 20 albo 50 groszy. 20. No jeszcze karuzelka.
Sygnał taki trochę niepewny, ale ciekawy. Oho. 50 groszy. 6 metal. Tym razem 10 groszy. No, taka mała karuzelka swoje oddała. Jeszcze ławeczka i uciekamy stąd. Chyba będzie 20 groszy. Sygnał 22. No pewnie, że tak. No, tak czy siak złotówka ustrugana. Poczułem niedosyt, wpadłem sobie jeszcze do Grudziądza pobiegać po placach, na których nie byłem wczoraj. Złoty 28 wpada. Idę jeszcze ze 2-3 zrobić. Mimo iż tu wczoraj byłem, to mówię, a wpadnę, zobaczę, czy ma sens. No, nie ma sensu, 21 groszy tylko wpadło, a więc od wczoraj nie dogubiły. Dobra, melduję się na placu, który jest bardzo zaśmiecony. Wczoraj tu nie byłem. To będę tu dzisiaj. Bocianie oddaję 10 groszy. Patrzcie, jaki kawał szkła. Szok, ale jest też moneta. Wynagrodzenie. Gołym okiem leży. Pod ławeczką. 20 groszy. Dostrugałem sobie prawie 2 złote na tym placyku. Idę to podsumować wszystko. I albo kończę, albo będziemy strugać dalej. O, tu taki fajny stół jest. Do pingla. Można się rozłożyć. Dzisiaj będzie dużo śmieci, dużo kapsli. O, nazbierało się tego. 17,27. Taki urobek. Jak dostrugam do dwóch dych, to będzie dobrze, jak nie, to nie. Brakuje 2 złote i 2 grosze. Forma karabinczyka. 5 groszy. A więc jeszcze równo 2 ziko wystarczy. Patrz, złoty 46. Ile jeszcze tam brakuje? <laughs> Patrzcie, jak uparcie dziubie. Kolejne 23, 24 grosze się schowało. Imbus, widelec. Tak się łazi bez dyskryminacji. Na koniec jeszcze 67 groszy, a więc myślę, że dwie dyszki pękli i taki kolczyk w kształcie kluczyka. Kolczyk w kształcie kluczyka. Powiedz to szybko, nie dam rady. Okej, niniejszym kończę. Robi się cieplutko. Jakby tam jakieś dzieciątko płakało, że zgubiło kolczyk w kształcie klucza małego, To mam, to mogę tam panu przekazać, to nie?
Dobra, dobra.
To wtedy kurczę, najwyżej jakby się ktoś zgłosił, to...
Sekretariacie dam ewentualnie, nie?
Co?
Sekretariacie dam.
Tak, dokładnie, bo to może podejrzewam, że to jakiś dzieciak ze szkoły zgubił.
Mhm.
Chwilę, o jest.
Tyle tego było?
No kurde.
O ja pierdo.
Jest, zawsze tego jest pełno, ale też jest dużo kapsli, nie?
Dobra, dobra.
I szkła.
A powiem, że pan przekazał ten.
I o, fajnie. Także jak się znajdzie, to fajnie, jak nie, to trudno.
Dzięki bardzo.
Fajnie, miłego dzionka życzę. No takiego mam czuja, że słuchajcie, jakieś dzieciątko z tej szkoły zgubiło ten kolczyk. Dałem panu woźnemu, który tu kosił trawę. Niech przekaże do sekretariatu. A nuż widelec, jakiś dzieciak się zgłosi.
Konieczne zatwierdzenie.
No i widzisz, miało być szybciej, a jest dłużej. Konieczne zatwierdzenie. Tak to jest w tej Portugalii. Zachciało mi się. Wnet to robią sprawniej. Pani chce mi zatwierdzić? Myślałem. <laughs> Dzień dobry. Dziękuję bardzo.